No i siup, oto dobrnęliśmy do końca naszego tygodnia tematycznego. Ci wspaniali mężczyźni w swych latających maszynach odlecą dzisiaj w kierunku zachodzącego słońca, ale zanim to nastąpi, przyjrzymy się największemu z trzech pojazdów skonstruowanych przez wielkiego wynalazcę Artakę. Dzisiaj zwieńczenie tego minicyklu. Prawdziwe czerwone Ferrari pośród latających pojazdów bąklowych. Ogromny, mocarny, grabiący miejsca na półce, latający Goliat 8943 Axalara T9. Największy i najpotężniejszy z trzech pojazdów pozostawionych w Kardanui w Kodreksie. Prawdziwa machina szturmowa. Cytując dane techniczne, wyposażony w podwójne Midak Skyblastery, trójcyklonowe żądła mające w sobie lasery i kondensatory pola siłowego, podwójnie wzmocniony 24-calowy pancerz protostalowy, silnik o mocy ciągu 3 milionów kilogramów. To się powinno czytać z jakimś metalowym kawałkiem w tle. Wspaniały opis. Mając 10 lat i wymyślając supermoce dla wykreowanych przeze mnie postaci i pojazdów, nie stworzyłbym lepszego. Axalara jest zestawem ogromnym, po zbudowaniu mierzy jakieś pół metra, to prawdziwa bioniklowa kolubryna, technikowy taran, którym możecie wyważać drzwi i wywijać jak maczugą, kiedy wejdą wam na kark miłośnicy redystrybucji dóbr doczesnych w szeleszczących ortalionowych zbrojach powszechnie zwani Sebiksami. Axalara jest wielki i ciężki, to po prostu solidna kupa części na technikowej ramie, która nie rozleci się nawet podczas najbardziej karkołomnych powietrznych ewolucji. Co ciekawe, została kiedyś poważnie doceniona. Zestaw ten wygrał podobno w 2008 roku nagrodę dla najlepszej zabawki, przyznawanej we francuskim konkursie Grand Prix du Jouet, co tłumaczy się dosłownie jako Grand Prix zabawek. Ot taka ciekawostka. Zestaw składa się z 693 części, z czego na Axalarę składa się 657. Reszta zaś tworzy pilota, którym jest Liwa, stary dobry Toa powietrza z pierwszej drużyny, jaką poznaliśmy. W porównaniu do oryginału zmienił się sporo chłopak, bardzo wyrósł, Toa Mata przy późniejszych figurkach wyglądali jak dzieciaki. Projekt bohatera to, tak jak w wypadku pilota Pohatu i pilota Antroza, uproszczona wersja na temat jego postaci Pantoka. Bez swoich jetpacków i uzbrojenia Toa powietrza wygląda skromnie, ale ze wszystkich tych pilocich form to chyba jego właśnie lubię najbardziej. Liwa zawsze kojarzył mi się ze szczupłą, zwiewną sylwetką, także taki długonogi chudzielec to w sumie spoko jego interpretacja. W takiej formie Liwa wciąż wygląda trochę jak ten śmieszek, który bujał się na lianach na wyspie Matanui. Zwłaszcza te małpio długie ramiona potęgują te wrażenie. Jak każdy nikowiec, Liwa jest pozowalny, że ho, ho, a jego maska to całkiem spoko wariant jego adaptacyjnej miru zestawu kanistrowego. Fajne są zwłaszcza te wiatraczki na policzkach, no podobne ma właśnie kanistrowa wersja. Tak jak u Pohatu, maska składa się z dwóch części, kanochi właściwej oraz szybki ze skrzydełkami. Jedna rzecz mi się nie podoba w tej konstrukcji – mocowanie szyi. Nie ma tutaj połączenia na ośkę, tylko na pina. Co prawda na szczęście takiego z oporem, ale i tak przez to głowa majta się na boki, zwłaszcza bez maski. Nie przepadam za takimi rozwiązaniami. Aczkolwiek dzięki temu Liwa może nieźle wajbować pod muzyczkę. What is love? Baby don't hurt me, Don't hurt me no more. A i śpieszę poinformować właściciela, któremu to wszystko będę odsyłał, że nie stwierdziłem ani jednego pęknięcia na limonkowych panewkach kulowych. Albo ten konkretny egzemplarz miał dużo szczęścia, albo miał wymienione te części, albo został raz zbudowany i nigdy nie rozebrany. W każdym razie miły widok. Sam pojazd no jest majestatyczny, naprawdę. Podobnie jak Rokoch T3 przypomina taki latający, futurystyczny motocykl, ale taki bardzo wypasiony, większy i potężniejszy. Wystarczy postawić obok Rokocha, żeby to uderzyło. Nie jest to może ta różnica aż tak bardzo znaczna, spodziewałem się jednak, że Rokoch wyda się mniejszy w tym zestawieniu, ale wciąż jest to ładnych kilka centymetrów różnicy. Od manipulowania tą kolubryną czasami więdną ręce. Mamy tutaj co prawda specjalny uchwyt, taki jak w Rokochu i Jetraxie, ułatwiający zabawę modelem, ale i tak raczej wygodniej trzyma się go w dwóch grabach. Odnosi się wtedy wrażenie, że bardziej trzymamy jakiś futurystyczny karabin laserowy niż latający pojazd dla naszego bąkla. Axalara spoczywa sobie stabilnie na solidnej podstawie. Od tyłu opiera się na rozkładanych skrzydłach, ale ma też konkretne podwozie w postaci takich widełek z przodu. Jest to jedyne pośród trzech lataczy podwozie w pełni chowane. Składa się kręcąc dużym pokrętłem. Fajnie to wygląda. Teraz Axalara jest gotowy do startu. Front pojazdu tworzą czerwone tarcze Onuły Mystica, świetnie sprawdzające się w roli wykończenia. Użyto też tutaj pary elementów system. Białe stożki udają zapewne jakieś mechanizmy potężnego silnika. Fajnie wyglądają też te odstające pod kątem skrzydełka. A poszycie głównej części kadłuba jest takie satysfakcjonująco gładkie, aż przyjemnie przejechać po tym dłonią. Poniżej drobne detale tworzą małe ząbki, które cały czas się obracają. Dałoby się na to zaradzić, wsadzając je w half-piny oporowe, no ale nie jest to też jakiś wielki problem. Szczelinę znajdującą się obok wypełniają miecze Liły Nuwa, no jeden z najbardziej nadużywanych elementów Bionicle. Miejsce dla pilota wydaje się za to troszeczkę niedopracowane. Jest kierownica, jest dodatkowa tarcza, to wszystko spoko, ale brakuje mi tu jakiegoś wyraźnego siodełka, jak w Rokochu. No ta prosta linia bez żadnego detalu wygląda dla mnie odrobinę łyso. Skrzydła chronione są tarczami od Marii Nuparu i spoko, tutaj pasują jako takie duże, płaskie elementy. Dysze wylotowe napędu tworzą te same czarne kopułki jak w Rokochu, no części jeszcze z zestawów z 2007. Po obu stronach pojazdu umieszczono specjalne pokrętła. Kręcąc nimi rozkładamy końcówki skrzydeł, czyli wspomniane na początku trójcyklonowe żądła. Niesamowita jest to nazwa. A mechanizm sam w sobie bardzo ciekawy, wykorzystuje różne ruchome połączenia, żeby te trzy elementy rozkładały się symultanicznie. Przypomina to trochę otwór gębowy jakiegoś robala, ale efekt jest subcie. Od razu idzie sobie wyobrazić, że oto Axalara przechodzi do swojego jakiegoś takiego trybu super, najpotężniejszej konfiguracji. Bardzo efektowne. Powracając na przód, pierwsze panele przed kierownicą można podnieść i w sumie niczemu to za bardzo nie służy, nic tam nie ma ciekawego, pewnie ma to na celu lepsze przyglądanie się ostatniemu z mechanizmów. Ten jest dopiero interesujący. Kręcąc pokrętłem otwieramy bowiem przednią sekcję, żeby ujawnić skryte wewnątrz Midak Skyblastery. Arcyfajna funkcja. Lecimy, lecimy i nagle z wnętrza wyłania się ukryte dotąd uzbrojenie. Trzeba tylko pamiętać, które pokrętło jest od żądeł, a które od działek.
I sił pszczelańsko, dwa midaki dają razem 8 kul zamor. Trochę się w sumie dziwię, że wyrzutni jest tylko dwie. Axalara jest reklamowany jako najpotężniej uzbrojony pojazd, więc powinien mieć ich moim zdaniem więcej niż wcześniej omawiany Jetrax, no ale mówi się trudno. No to umieśćmy jeszcze Liłę na jego protostalowym rumaku. Trzeba go oczywiście wpierw trochę powyginać i przyczepić do kierownicy oraz do aksli przy kostkach. Tak to wygląda. Wcale fajosko. Liła przeszedł sporą drogę, od bujania się na lianach, przez latanie na jetpackach, aż wreszcie pilotowanie specjalistycznej latającej machiny. Zium! Zainstalowany pilotem wygląd zestawu zostaje dopełniony. Pięknie się to prezentuje, aczkolwiek serio trzeba wygospodarować pod tego kolosa sporo miejsca. Choć najlepiej to by w sumie wyglądał na jakiejś specjalnej podstawce. Można by się o coś takiego pokusić. No to jeszcze takie kończące ujęcie wszystkich trzech zestawów z tego tematycznego tygodnia. Axalara niewątpliwie jest najbardziej imponujący z tej trójki, wielki i skomplikowany. To prawdziwa perełka w kolekcji fana Bionicle. Oczywiście o ile ktoś lubi zestawy w tym stylu, a nie tylko te bardziej figurkowe. Sam w sobie jest też po prostu ciekawym zestawem technikowym. Myślę, że zawsze jest fajnie, gdy można sobie poskładać z technika coś innego niż tylko setny samochód sportowy. Było to niewątpliwie interesujące doświadczenie, podobnie jak z pozostałą dwójką. Także raz jeszcze dziękuję bardzo koledze Dertusowi za możliwość pokręcenia o tych trzech machinach. Wam wszystkim dziękuję oczywiście za uwagę, życzę miłego tygodnia i do usłyszenia następnym razem. Hej!